Normalny jest pewien dyskomfort. Pacjent może mieć uczucie ciągnięcia, jakieś uczucie ograniczenia ruchu w nodze. Niekiedy ten dyskomfort może się pojawiać przy chodzeniu, przy jakimś nadmiernym wysiłku. Normalne są również różnego rodzaju przebarwienia, krwiaki, siniaki, które pojawiają się na tej nodze. Co ciekawe, bardzo często pojawiają się one dopiero tydzień lub 2 tygodnie po zabiegu. Może być tak, że w miejscu, gdzie wykonywaliśmy zabieg, sformuje się krwiak. On zaczyna twardnieć około tygodnia, 2 tygodni i wtedy zaczyna dawać tak naprawdę dopiero dolegliwości bólowe w danym miejscu. Natomiast jeśli ten ból jest ograniczony do małego miejsca, czy jest miejscowe zaczerwienienie, które nie daje objawów ogólnych, nie powoduje gorączki, nie powoduje problemów z chodzeniem, to jest to miejscowy stan zapalny, który można spokojnie leczyć zachowawczo i na wizycie kontrolnej u lekarza skontrolować takie miejsce. Być może będzie ono wymagało jakiejś interwencji, nakłucia, ale to wszystko zostanie skontrolowane na wizycie. Te dolegliwości jak najbardziej są typowe dla takiego zabiegu i nie wymagają natychmiastowej interwencji. Można spokojnie z nimi zaczekać do wizyty kontrolnej.